Cześć kochani, witam się z Wami z tej strony. Korzystając z okazji, że jesteśmy wszyscy, że tak powiem, uwiązani w domu. Oczywiście my nie z przymusu, tylko z chęci, że zostajemy w domu. Stwierdzam, że jest to najlepszy czas, żeby w tym momencie po prostu o siebie zadbać. I ja dzisiaj testuję maseczkę z Bielendy, którą dostałam w rozdaniu od Joanny Asi Jagody. Pozdrawiam Cię, kochana. Robimy dzisiaj test. Jestem bardzo ciekawa, potrzebuję dzisiaj takiego zastrzyku energii, bo wiadomo, że jak się siedzi długo w domu, to no różnie to wpływa. Tu jest niby napisane, że jest to na dwa zastosowania. Nie wiem, czy któraś z Was już stosowała tą maseczkę. Ja jeszcze nigdy nie. I to jest maseczka odżywczy ekstrakt z banana, nawilżający ekstrakt z melona, wzmacniający prebiotyki. Ma ona za działanie odżywczy ekstrakt z banana, obfity w witaminy i minerały, wykazuje działanie antyrodnikowe i przeciwstarzeniowe, nawilża i odżywia naskórek, a ekstrakt z melona dodaje blasku i przyjemności. Nakłada się na 15-20 minut i to jest na dwa razy. Więc ja już pierwszą pielęgnację zrobiłam. Ostatnio mnie strasznie powywalało mi na buzi różnych rzeczy. Nie wiem teraz od którego podkładu, bo testowałam 3 na raz w przeciągu jednego tygodnia, więc nie mam bladego pojęcia od którego. No nic. Dzisiaj nagrywamy z łazienki, ale o, zapach ładny. Moment, to tu gdzieś miałam jeszcze moją szpatułkę do nakładania. Takich maseczek mam. Co by się palcem tutaj... Pozwólcie, że ja się w lusterku tutaj będę przyglądała i nakładała wszystko. Okej. Bardzo przyjemna konsystencja, ale czy mi to starczy na dwa razy? Nie sądzę. Myślę, że ja to wszystko użyję, ale pięknie pachnie. Ja bym powiedziała, że tu jest jeszcze jakiś ekstrakt z arbuza. Gdzieś mi arbuzem też ładnie podjeżdża, ale to wiadomo, no melon podobnie pachnie. Ma podobny zapach. Chociaż dla mnie to jest bardziej arbuzowy. Ale czad. U nas sytuacja jest obecnie taka, no mało ciekawa.
Strasznie podrożało u nas mięso. Bardzo. I da się to odczuć praktycznie prawie w każdym sklepie. Będę chyba jednak jest mi wygodniej tak nałożyć tą maseczkę normalnie. Podrożało mięso w sklepie, kolejki są nadal. Ostatnio miałam taką zabawną sytuację wczoraj, jak byłam w Lidlu. Znaczy wy to oglądacie już nie wiem którego dnia, ale w każdym razie jak byłam ostatnio w Lidlu, to była taka sytuacja, że przyjechali państwo gdzieś z okolicy Łęcznej i nie wiem, czy to chodzi o ochronę przed tym koronawirusem, ale nie korzystali z koszyków, które były w sklepie, tylko przyjechali z taczką. Ja nie wiem, czy oni z tą taczką chodzili po sklepie, bo ja w momencie, jak wjeżdżałam na parking, sytuacja naprawdę na początku zabawna, ale jakby tak mocniej się nad tym zastanowić, no to w sumie nawet i rozsądna, tak? Ja na początku, jak ich zobaczyłam, to zaczęłam się śmiać, bo wjeżdżając na parking mijałam państwo, którzy wyjeżdżali, pan, że tak powiem, w gumofilcach, po swojskiemu ubrany, pchał przed sobą, <clears throat> przepraszam, taczkę z zakupami, na której były zakupy z Lidla i one były takie, wiecie, tak z skórką te zakupy, nie? Obok stał zaparkowany traktor i na ten traktor z naczepą z tą panią razem we dwoje byli, pakowali te zakupy. I cała sytuacja na początku mi się wydawała bardzo zabawna, ale z perspektywy, tak jak dłużej o tym pomyślałam, no na początku normalne, no uśmiechnęłam się. Mnie nie dziwi to, że u nas traktorem podjeżdżają pod Lidla, bo u nas traktor to nie jest nic jakiegoś nadzwyczajnego, jakaś, no nie wiem, może w Warszawie to jest coś dziwnego, u nas nie, bo u nas jest Zagłębie Lubelskie ogólnie jest mocno rolnicze i my mamy 10 km obok Kompol Frutti, więc tam po prostu wszyscy rolnicy zwożą swoje owoce i z okolicy, i tutejsi, i ci dalsi, po prostu mamy tutaj i mrożonki są robione, dżemy i różne inne Daftona też zwożą, więc no u nas jest ogólnie takie zagłębie mocno rolnicze i u nas jeżdżenie, nie wiem, no traktor na ulicy nie jest czymś nadzwyczajnym, więc mnie takie rzeczy jak traktor pod Lidlem czy pod Tesco to absolutnie nie dziwi. Jest to u nas naturalne zjawisko. Ok, mamy, która godzina? 10:52. Tak sobie dzisiaj rządzę. Ale tak właśnie reasumując, zaczęłam się śmiać, no bo ten widok mnie zszokował. Ja bym zrozumiała, że no traktorem podjechali, ale ta taczka, po prostu ta taczka była dla mnie tak zabawna i ja nie wiem, nie była moja koleżanka akurat w pracy, ale nie mam bladego pojęcia, czy oni z tą taczką też jeździli po sklepie, aby uniknąć, no bo jeżeli sobie tą taczkę zdezynfekowali, No to nie oszukujmy się, poruszali się własnym środkiem transportu, mając rękawiczki, nie dotykali obcych koszyków, drzwi automatycznie się otwierają, dotykali tylko produktów, które były wykładane na półki, tak? Ale jeżeli zachowywali takie środki ostrożności, no to jak najbardziej bardzo przemyślany zakup, chociaż no nie mówię, zabawnie to wyglądało. Także no nic, zobaczymy, jak ta maseczka będzie się, czy ta maseczka nam da jakieś efekty. Odezwę się do Was za 15-20 minut, 20 nawet, myślę, że do pół godziny ją nawet przetrzymam. Zobaczymy, mamy czas, teraz się możemy maseczkować do bólu, jeżeli nie pracujecie, nie chodzicie, jesteście jednak w domu, to chyba jest to odpowiedni czas na to, aby po prostu zadbać o tą swoją pielęgnację. Także do zobaczenia za chwilę. No i 15 minut minęło, 15 więcej minęło, jest 11:16, więc minęło 25 minut. Jak widzicie, tej maski jeszcze troszeczkę zostało, ale bardzo dużo mi się wchłonęło. Wchłonęła mi tutaj całą stronę. Wchłonęła mi się tutaj cała pod brodą. Tutaj już mi się wchłonęło. No, zostało mi na policzku, to tu mi z reguły zawsze maseczka zostaje. Także na tej maseczce piszę, że trzeba ją zmyć letnią wodą po 15-20 minutach. Ja ją troszeczkę przetrzymałam, więc zmywam i zobaczymy za chwilę, jakie będą efekty, czy w ogóle jakieś będą. Dobra, maseczkę już zmyłam, także zostało mi jeszcze na raz, ale nie wiem, czy aż taka sama porcja została, bo wydaje mi się, że chyba troszeczkę więcej dzisiaj zużyłam. Wchłanialność maseczki, powiem szczerze, jak dla mnie bardzo dobra, bo ja wiem, jak inne maseczki się na mojej cerze zachowują i one z reguły zostaje ich troszeczkę więcej niż tej, więc ta się dość fajnie wchłoniła. Zapach bardzo fajny, chociaż nie jest aż tak mocno intensywny, ale bardzo fajnie jest skóra faktycznie rozświetlona, sami to widzicie. I powiedziałabym, że nawilżona, taka gęstość skóry jest poprawiona, o może pod tym taka elastyczność, tak? To jest to, co ja mniej więcej zauważyłam, więc na pewno jakieś właściwości ta maseczka faktycznie ma. To nie jest tylko taka maseczka, którą się nakłada i po prostu zmywa i miałam maseczkę, która nie dała nic. Ta jednak na skórze coś tam daje, więc bardzo fajna maseczka. Zostało mi jeszcze na raz i na pewno będę w najbliższym czasie stosowała tą maseczkę. Także ja dzisiaj w planach mam jeszcze zrobić ciasto i zobaczymy. Zaczęłam układać puzelki, tutaj Wam wstawię.
A oto nasza metoda na spędzenie w domu czasu. Mamy tutaj 3000 elementów. Rozpoczynamy dzisiaj zabawę.
Ogólnie dzień spędzamy na grach, teraz u nas się już pojawiło, że jakieś lekcje mają być, że dzieci lekturę mają do przeczytania, o czym ja nie wiedziałam, ale biblioteki pozamykane, nie wiem skąd wezmę, bo lektura jest nowa, nie bardzo wiem skąd ja wezmę. Nie wyobrażam sobie, żeby Ksawery czytał 360 stron w internecie, bo ona jest w formacie PDF, ale no nie wiem, zobaczymy jeszcze jak to będzie, spróbuję do pani napisać jakiegoś maila, zobaczymy co uda mi się załatwić. Albo od kogoś pożyczę tą książkę, jeżeli ktoś już przeczytał, bo mówię, no biblioteki są zamknięte, mamy troszeczkę utrudnione, chociaż ja powiem szczerze, nie bardzo wierzę, żeby te szkoły za 2 tygodnie były otwarte. Ale no nic, tematu koronawirusa już nie wypowiadam, jest to, widzę, bardzo kontrowersyjny temat, jeżeli chodzi o YouTube'a. Ja czasami co innego mówię, a co innego ktoś odbiera, przekształca to sobie na swoją myśl, więc nie będę się na ten temat już wypowiadała, ewentualnie będę Wam mówiła, co u nas się dzieje, bo w naszym regionie jest w sumie prawie najwięcej. Dzisiaj było 17 zachorowań już zdiagnozowanych, Warszawa miała 18, tylko jeden przypadek więcej, ale to cały czas się zmienia i jednak w naszym regionie jest tego najwięcej. No nic, no zobaczymy. My na razie siedzimy w domu, ja nie mam potrzeby wychodzenia. No dzisiaj się okazało, że jednak zabrakło mi masła, więc nie wiem, czy to ciasto do końca mi wyjdzie. No chyba, że wyskoczę faktycznie po jedno masło do sklepu, ale to jeszcze zobaczymy, czy polecę, czy nie. I co? I mam dzisiaj stos prasowania, więc nastawiłam sobie już pralkę. My mamy dzisiaj w ogóle niedzielę, więc, ale dla mnie dzień jak co dzień, wykorzystuję ten czas po prostu jak się tylko da, tak jak wszyscy wykorzystują to na remonty, tak, to jest nowy pomysł na spędzenie kwarantanny w domu, remonty. Ludzi naprawdę w Mrówce, w Castoramie, w innych marketach budowlanych jest mnóstwo, ludzie chodzą, kupują farby. Ja też muszę kupić farbę, bo mam do pomalowania w lokalu ściany, więc też pewnie wykorzystam ten czas i wyjdę. W sumie jestem tam chroniona, nikt tam nie chodzi, to jest nasz lokal, to nie jest w jakimś centrum handlowym, więc możemy sobie tam spokojnie przesiedzieć, spędzić ten czas. Więc pewnie tak zrobię, ale jeszcze zobaczymy. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj mówię, na pewno jeszcze w coś pogramy, w jakieś gry, poukładam puzzle, rozebrałam te puzzle na 3000 elementów, tą samą ramkę składałam wczoraj z Ksawerym wieczorem chyba ze 2 godziny. Szukaliśmy elementów do ramki i poskładaliśmy ją i no i już rozpoczynam środek. Także później jak będę jeszcze coś kręciła, mam ogólnie na obiad dzisiaj fasolkę po bretońsku, mam rosół, pomidorówki jednak nie robiłam. Wczoraj dzieci jeszcze jadły kotlety, bo zostały, a my jedliśmy fasolkę po bretońsku, na dzisiaj również jeszcze ona została, więc dzisiaj robię po kolei obiady takie, jakie sobie zaplanowałam. Na jutro u nas będą podudzia z kurczaka bez kości pieczone w piekarniku. Do tego będą ziemniaczki dla dzieci, może frytki.
A my zjemy z ziemniakami, pojutrze będzie makaronowa, a raczej jakaś wersja, coś z makaronem, z jakimś sosem. Damy sobie spokojnie radę, ja jestem dobrze zaopatrzona, więc robiąc co jakiś czas zakupy, a praktycznie prawie każde Wam pokazywałam, więc widać, że no nie jestem w stanie tego z dnia na dzień przejeść, a na zakupy jeździłam co 2-3 dni, więc jakieś tam zapasy mam i mogę spokojnie teraz spędzać ten czas w domu. Czeka mnie jeszcze dzisiaj na pewno prasowanie i tego się pewnie podejmę. Obstawiam, że uruchomimy na dobre Netflixa. Zobaczymy. Także jak będę później jeszcze coś robiła, to się do Was odezwę i Wam pokażę co i jak. Pa! No i kochani, u nas tak się zakończyła niedziela. Posypek mnóstwo do wyboru. Ja mam goferka z piankami, smażę jeszcze kolejne, także przyszłam się już z Wami pożegnać. Miało być ciasto, ale się okazało, że nie mam tego masła, nikt do sklepu nie szedł, mówi nie trzeba, mamy co innego, więc zrobimy goferki i dzisiaj na deserek były goferki, wszystkie brzuchy objedzone. Ja to coś czuję, że jak się wezmę za to gotowanie, to mi bokiem wyjdzie ta kwarantanna. Będę szersza jak wyższa, ale to nic. Będę miała później motywację, żeby to zrzucić. Dobra, żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Pa!